Dzień dobry, siedzę sobie na padoczku, więc znowu mogą być dziwne dźwięki i dziwne dźwięki i może też dziwne dźwięki, ale takie typowe podczas siedzenia na padoku z końmi. Moi drodzy, przychodzę do Was z aktualizacją ciąż. W sumie to ciąży. A dlaczego już Wam mówię? Mamy 5 września. Tak, dla usystematyzowania datę Wam powiem, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Dlaczego tylko jedna ciąża? Niestety okazało się, że parcia, mimo iż była u ogiera drugi raz, mimo iż odbiła, to jednak w ciąży nie jest. Nie ukrywam, że no, jestem trochę zła, bo jakby nie patrzeć, zapłaciłam za tego ogiera, zapłaciłam za transport, a tu dupa. Co nie? No ale cóż, życie. I co? I wspólnie z panią doktor stwierdziłyśmy, że spróbujemy jeszcze raz, ale tym razem inseminacji, ale z innym ogierem, żebyście się nie martwili. Nie z dżihadem, tylko z kimś innym. I z kim? Ogier, którego wybrałam, to... O matko, zapomniałam jego imienia. Huncwot, tak, Huncwot. Czyli ogier małopolski ze stada ogierów Łąck. Więc jutro, bądź też... O nie, wiatr. O nie. O, więc jutro, bądź też pojutrze, parcia będzie zainseminowana. Wiem, że trochę późno, bo już mamy wrzesień i sezon już się po prostu skończył, ale ja chcę spróbować. Ja nie chcę, żeby Dori Źrebak został sam, więc no, próbujemy. Mam zgodę weterynarza, więc próbujemy, bo dlaczego by nie? Tym bardziej, że parcia ma naprawdę bardzo ładną rójkę i bardzo ładną komórkę jajową, więc próbujemy. Już jestem tak załamana, że jak trzeci raz nie wyjdzie, to trudno, już wywalone, ale no cóż, próbujemy. Dobra, przedstawiłam się, może teraz Wam nie wieje. Mam nadzieję, że Wam nie wieje, będę musiała nagrywać ten podcast jeszcze raz. A mi się tego nie chce, bo się dzisiaj źle czuję. Boli mi brzuch, a dokładniej żołądek. Więc nie mam ochoty na nic. Wracając. A co u Dori? Ja cierpię na taką przypadłość, na którą cierpi wiele właścicieli koni, mianowicie pierdolec. Czym to się objawia? Objawia się widzeniem symptomów, problemów, które niekoniecznie są. Po prostu, wiecie, taka wyimaginowanie sobie czegoś, paniczne wołanie weterynarza, paniczne analizowanie, a potem to się okazuje, że <laughs> nic takiego nie ma, że wszystko jest okej, że powinna się po prostu pani leczyć. No i ja coś takiego mam. A i Dori ogólnie powinna być sprawdzona 19 września. Bączku, nie bączku, tylko trzmielu, uciekaj stąd. Dori ogólnie powinna być sprawdzana 19 września. Tak, bo 19 września mijają 3 miesiące od jej ciąży. Ale z racji, że ja zauważyłam, że Dori zachowuje się rójkowo, w sensie jest wredną, przepraszam, pizdą dla parci, bo Dori nagle zaczęła na padoku celować w nią kopytkami. I to nie na zasadzie zabawy, tylko na zasadzie podejdę do parci z tej strony, z której ona nie widzi i spróbuję ją kopnąć. Wredna pizda, no mówiłam. I to jest takie dość częste zachowanie Dori, jak maruje. Więc cześć Dorcia, wcale nie o tobie mówię. Z tego właśnie też powodu stwierdziłam, że kurczę, ja chcę wiedzieć. Jeżeli ona zrzuciła ten zarodek, tak, nie przyjął się, że tak powiem, nie zagnieździł się, no to ja chcę to wiedzieć, żeby jeszcze w tym roku ją spróbować zainseminować, tak, jeszcze raz. No i pani doktor sprawdziła, no i moi drodzy, George'a nie widać. Ale to, że go nie widać, to nie jest źle. To jest właśnie dobrze, ponieważ mamy błony płodowe. Ale od początku zacznijmy, tak? Bo nie omówiłam Wam drugiego miesiąca ciąży, a to też jest bardzo ważne. 19 sierpnia Dori była drugi miesiąc w ciąży. Język polski, trudny język. I George wtedy miał około 6 cm, więc jest to taka mniej więcej wielkość orzecha włoskiego lub śliwki. I zaczynały się rozwijać George'owe kopytka. Więc George już ma kopytka, moi drodzy. Więc super, naprawdę super. I tyle, jeśli chodzi o drugi miesiąc ciąży, bo niestety nie udało mi się nigdzie więcej wyczytać, co się wtedy dzieje. Mało tego, w trzecim miesiącu ciąży też jest mało mojej informacji, moi drodzy, informacji, co się dzieje z tą ciążą, co się dzieje z tym płodem. I w trzecim miesiącu ciąży wiem tylko tyle, że źrebaka zazwyczaj nie widać, bardzo ciężko go zobaczyć, bo jest już obtoczony błonami płodowymi. Takimi błonami płodowymi jak łożysko, jak owodnia i tak dalej, i tak dalej. Właśnie przez to, przez te błony małego George'a nie było po prostu widać. Ale co to oznacza, moi drodzy? To oznacza to, że wyszliśmy z tego najgorszego kwartału, z tego pierwszego kwartału, więc ciąża Dory już nie jest zagrożona. Znaczy oczywiście może jeszcze poronić, ale tfu, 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 tfu. Nie, nie robimy tego, Dori, prawda? Słuchaj, nie gubimy dziecka. Pamiętaj, nie gubimy dziecka. Dori, bo zaraz na mnie wejdziesz. Jak chcesz się podrapać, to idź sobie tam dalej. Tam też jest Bela i możesz się na nią podrapać. No właśnie.
Więc jesteśmy, można powiedzieć, bezpieczni. Tak, Dorcia? Czujesz małego George'a? Aj, przestań. A, i jeszcze jeśli chodzi o imię George, nie bójcie się. Mały George nie będzie miał tak naprawdę na imię, ponieważ ja wszelakie stworzenie żywe, które nie ma imienia albo jego imię jest mi nieznane, bądź też nie pamiętam, nazywam George. Więc wiecie, George, bo George. Parciowy gówniak też będzie George'em, najprawdopodobniej. Albo PJ-em, bo to jest też takie drugie imię, które dość mnie śmieszy i jest takie łatwe do zapamiętania. PJ. P. George. P. George. <laughs> Aczkolwiek na Instagramie bardzo Wam się spodobało imię George i stwierdziliście, że jesteście rozczarowani, że tak nie nazywam konia, że mały gówniak Dory nie będzie nazywał się naprawdę George'em. A więc zaproponowałam, że George to będzie jeden z członów imienia i wychodzi na to, że będzie miał 3. Imię będzie trzyczęściowe. Cześć, psiutku. Że imię będzie trzyczęściowe, ponieważ, moi drodzy, ja chcę dać mu normalne imię. Załóżmy Dorian. <laughs> Normalne imię. Załóżmy Dorian, George i Mokosz. Mokosz to będzie jako przydomek hodowli, tak? No i George, bo Wam się spodobało. Ale od razu Wam też powiem, dlaczego trzeci miesiąc ciąży jest taki ważny. W sensie te pierwsze 3 miesiące jest takie ważne, żeby był spokój, żeby klacz była po prostu chuchana, dmuchana, ponieważ u koni proces tworzenia właśnie łożyska jest bardzo długi, no bo właśnie mniej więcej do trzeciego miesiąca ciąży. A bez tego łożyska ryzyko utraty ciąży jest po prostu bardzo duże, tak? I ryzyko tej utraty jest dużo, dużo większe niż u innych gatunków. Więc tak naprawdę dopiero w momencie, w którym mamy to łożysko, możemy już sobie tak odetchnąć, że dobra, już jest okej. Dlatego właśnie sprawdza się klacz. Miesiąc od zaźrebienia, przepraszam, 14 dni mniej więcej po zaźrebieniu, potem miesiąc, a następnie w trzecim miesiącu po zaźrebieniu. Także tak, moi drodzy. Tyle ode mnie dzisiaj. Postaram się niedługo nagrać coś naukowego. Prawdopodobnie o syndromie head shaking. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja Wam życzę miłego dnia i żeby Was nie bolał żołądeczek. Dori, czy chcesz coś powiedzieć? Nagraj się, jak ćlamisz sianko. Dobry koń, dobre sianko. Do widzenia, moi drodzy.